Wyobraź sobie przez chwilę przemysł elektroniczny przyszłości. Chociaż stanowi on serce wszystkich nowych technologii, to ulega gwałtownym zmianom. Opowiem Ci, jak mój partner, LACROIX, będzie mnie wspierał w realizacji moich projektów. Za pomocą prostego i intuicyjnego interfejsu mogę zalogować się i śledzić rozwój mojego produktu od etapu projektowania do momentu dostawy. Taka przejrzystość naprawdę mi odpowiada. W ciągu kilku minut mogę określić moje zapotrzebowanie oraz otrzymać szacowane ceny i terminy. Mój doradca techniczny jest zawsze mi pomocny. Sam zaś pozostaje w kontakcie ze swoją własną siecią partnerów. To wielki plus, bo dzięki temu otrzymuję szybkie i trafne odpowiedzi na złożone zagadnienia. Po zatwierdzeniu mojego zamówienia, projekt mój zostaje powierzony inżynierom pracującym w ich własnym biurze projektowym. Korzystając ze złożonych algorytmów, Tom wybiera najlepsze kombinacje sprzętu, oprogramowania i parametrów mechatronicznych w celu uzyskania jak najlepszego produktu. Następnie angażuje się w fazę produkcji mojego zamówienia, korzystając z cyfrowego odwzorowania wybranego zakładu. Przewidując proces masowej produkcji mojego produktu, oszczędzam czas i pieniądze. W pewnym momencie na spotkaniu z moimi kolegami podejmujemy decyzję o zwiększeniu rozmiaru produkcji do końca roku. Okazuje się, że popularność naszego produktu przewyższa wszelkie przewidywania. Dzięki narzędziu symulacyjnemu oferowanemu przez LACROIX w czasie rzeczywistym podałam moim kolegom datę dostawy, którą mogliśmy natychmiast zweryfikować. Maszyny produkcyjne są połączone z chmurą, co pozwala mi śledzić postępy produkcji mojego zamówienia. Maszyny są również połączone między sobą, co pozwala im na wzajemną zmianę ustawień w czasie rzeczywistym. Sztuczna inteligencja pozwala im wykonywać analizę predykcyjną, co przyczynia się do poprawy jakości i niezawodności terminów dostaw. Operator właśnie rozpoczął ostatni etap produkcji mojego zamówienia. Obszar montażu końcowego jest urządzony zgodnie z moimi wymaganiami. Luci jest wspomagana przez kilka maszyn. Dzięki funkcji powiększenia wie dokładnie, gdzie należy umieścić części mechaniczne. Robot współpracujący pomaga również w powtarzalnych zadaniach. Moje zamówienie jest kompletne. Po wejściu do portalu LACROIX widzę, że moje produkty zostaną dostarczone jutro. Doskonale! We współpracy z zespołami LACROIX przyczyniamy się do budowania coraz bardziej inteligentnego świata.